Siemanczko, ziomeczki, ja jestem Conti i witam was gorąco w nowej serii na kanale, a mianowicie nazywa się ona Zagrajmy w Need for Speed Hot Pursuit. Jak zwykle dzisiaj ze mną jest
Norty.
No to jedziemy z pierwszym odcinkiem.
Hold up.
No i tak, ja chciałbym tylko dodać, że tutaj serię Need for Speed Hot Pursuit prowadzi Conti, a niedługo seria The Forest, którą będę prowadził ja. Także jak możecie się już domyśleć, że na Need for Speedzie będzie częściej Conti, będzie sam to nagrywał.
No, tak częściej sam będę, znaczy nie częściej, ale po prostu ja będę kierował i tak dalej.
Tak, będzie kierował. Ja nieraz się będę tutaj odzywał w tym odcinku. Tak samo Conti na The Forestie, ja będę w The Foresta grał, a on będzie dopiero wtedy wbijał i rozmawiał, jak będzie chciał coś mówić.
No.
Także ja się z wami żegnam, może do was przyjdę, ale zostawiam Contiego i niech tutaj robi co chce z Need for Speedem. Także na razie i piona.
No, ja trochę przeszedłem już gry, ale próbuję wam wszystko od nowa zrobić. Ja mam tutaj ustalone wszystko, co jest pierwsze, co jest drugie i zaczniemy od... Mianowicie zaczniemy od mojego rajdowca, bo nie chcę policji, ale policja też jest fajna, ale zaczniemy od tego. Od tego, bo to jest pierwszy wyścig, bo widzę tutaj na mapie mojej, mam narysowany. No i zaczniemy od pierwszego samochodu. Który to był pierwszy samochód? No, to był ten. To był Porsche. Włączę, wybiorę sobie czerwoniutki. No i tak, co ja mogę wam powiedzieć? No, będziemy jechać pierwszy wyścig w końcu, no, długo nie było odcinków, no, niecały tydzień. I mam nadzieję, że 3 odcinki w dzisiejszym odcinku się zmieszczą. Jakby co, jak źle słyszeliście potem Nortiego, wiem, że głośniej gadał, ale źle go słyszeliście, to sorry. Zaczynamy już wyścig, bo naprawdę za dużo się zagadałem. Czas na pierwszy wyścig.
Tak jak powiedziałem, że może do was wrócę i chciałem tylko powiedzieć, że jeśli mówimy tak przymulono, to naprawdę od razu wam zapowiadamy, że dzisiaj ja nocuję u Contiego i jest 2:00 w nocy, także jeśli mówimy tak przymulenie, to bardzo was przepraszamy, to bardzo was przepraszamy.
No, strasznie cicho.
I nie możemy niestety tego poprawić, ale zdecydowaliśmy się, że będziemy nagrywać w nocy. Nagrywamy.
No, teraz tutaj trochę się uderzę, no pobijam trochę po przeciwnikach, ale widzicie, no. Za bardzo tak dobrze nie gram, no, w tę grę, no. Ej, dlaczego jestem trzeci? No, nie mogę. Ktoś ma lepszą pozycję. Zaraz to się poprawi. Bym wziął ten lepszy samochód, ale no powiem wam, no nie chcę. Wow, jak tutaj się zderzył jeden. O, jeny. Nie wiem, czy za bardzo robić na te drifty. Jak tam pisze, że mam na przykład ten drugi, trzeci level, to nie patrzcie na to. I tak wszystkie wyścigi na was zrobię. Jak coś wam nie pasuje, to ja nie wiem, no sorry bardzo, ale no chciałem poćwiczyć przed grą, a mogłem sobie dać na normalną jazdę i poćwiczyć, a za bardzo o tym nie wiedziałem. No i tak, ja jadę pierwszą <laughs> trasę i tutaj. Połowie już 5 km do mety. Mam nadzieję, że dojadę szybko i dojechał następny wyścig. I muszę sprawdzić też drugi wyścig i tak dalej, i tak dalej. Dawaj, muszę go dogonić. O i tutaj lubię driftować bardzo. I driftowałem. I później będziecie w kolejnych odcinkach innych, bo dwa odcinki od razu wpadną o tych rajdowcach już szybkich, a później jak wy będziecie sądzić, może będzie jakiś komentarz, że policja, jak wybieracie policję na przykład, to napiszcie mi. Jak będzie wybrana przez was policja, to dajcie mi znać i będę po prostu wam nagrywał policją. Tylko z tej strony. Wiecie? Nie, te skróty są nieważne. Kurde. Nie warto tymi skrótami jeździć, powiem wam. No nie jeździć na godzinę, później oni na tym łuku. Nie, nie wiem czy... Nie, oni po prostu... No. Właśnie to jest tylko ta wada, że wolno się jeździ. Nawet nie, dobrze, bo to jest piasek. Jakby była droga, to by było fajnie. Fajnie zrobili tą fizykę, że chociaż tutaj wolniej się jeździ, a nie tak szybciej. No jeszcze jadę na samym skrótem, nie chcę jeździć tam dookoła. To skrót naprawdę się opyla. I jadę szybciej i szybciej.
Że ja jeszcze raz przerwę, chciałem wam powiedzieć, że jeśli oglądacie ten filmik, a nie oglądaliście poprzednich z meczy współpracy a i Conti, to musicie...
O, i jeszcze ostatni kilometr do mety, już tutaj zagadało się. No, czekaj, zaraz zagada się, tylko skończę wyścig i już kończę i ten. O. I już kończymy wyścig właśnie na ostatnim drifcie moim. No i daleko uciekam od rywali, to jest pewne zwycięstwo, jak na pierwszy wyścig. I najlepiej mi to już wychodzi. No i co do Sergio Nortiego, to mówiliśmy, że do Fero...
Bo ja teraz muszę powiedzieć.
The Forest po prostu. I teraz możesz coś powiedzieć.
Tak, właśnie chciałem to powiedzieć, że jeśli nie oglądaliście poprzednich,
O, nowy level. No.
Chciałbym tylko powiedzieć, że jeśli nie oglądaliście poprzednich odcinków z meczy w stylu pracy, na przykład Wielki Comeback i właśnie awans do Ligi Czwartej, to polecam obejrzeć właśnie te dwa filmiki, szczególnie ten Wielki Comeback, ale też zapraszam do filmiku, gdzie awansowaliśmy do Ligi Czwartej, ponieważ tam w opisie znajduje się głosowanie,
O! O, to ten fajny samochód. No, mów.
jaką serię chcecie najczęściej na YouTubie, także ja już uciekam, bo widzę, że Contiego rwie bardzo do komentowania.
No. Moment, ja tutaj jadę. Nie biorę drugi wyścig, bo to będzie właśnie drugi wyścig w ogóle w rajdowcu. Później będzie trzeci na górze. No i jedziemy. Hot Pursuit. Pierwszy. Aha, tutaj mogę sprawdzać ten wynik. Ja mogę mieć kilka kont, ale po prostu skorzystam z tego. I wybieram najszybszy samochód, bo ja już nie chcę tutaj gwiazdorzyć. Ile ten łazi? 165. No. To. No szybsze. Tylko jak się zabiera z prędkością, to przyspieszenie, na przykład ta jest najszybsza. Bo tutaj piszę od ilu tutaj no zabiera na przykład prędkość, ile kosztuje. Ja tylko sprawdzam, czy nagrywa mi głos. Dobra, nagrywa i nagrywanie to już pewne, bo widzicie. I czekajcie, moment. 160 ten rozpędza się top. 400, 480 sekundy rozpędza się do 62 km na godzinę, to szybciej niż, o 10 sekund szybciej niż tamten. Dobra, napiję się troszkę. No i ciekawe, ile będzie rywali, bo pierwsze, drugie, trzecie miejsce tutaj mnie. Znaczy pierwsze miejsce mnie nie interesuje, ale muszę być na pierwszym, drugim albo trzecim. No zobaczymy. No, chyba czterech. Fajnie to prezentuje się. Tak szybko się jeździ, co ja gadam. Mam nadzieję, że te wszystkie 4, 4, 6 wyścigów, ale w tym odcinku będą 3 odcinki. Nie wiem, ile będzie trwać odcinek, ale musi być długi. I zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać. Miałem jechać na skróty. Ja. Ale to potrzeba było na początku, ale mamy szybko. Mamy za policją. Super, nie zderzę jej teraz. To jest Hot Pursuit. Zaczynamy fajnym drugim wyścigiem od Hot Pursuit. Ale łatwiejsza jest chyba na początku kariera policją. Nie zdarzy policją. O nie, nie, nie. To jest łatwiejsza. To jest łatwiejsza. Kurde, frajerze. Łatwiejsza jest z policją. No bo na początku tylko się kieruje.
Kieruje się policja i po prostu się uderza. Kurde, ona mnie atakuje, ja go chciałam zaatakować. Mam kolczatki? Nie mam. Ej, teraz się. A co się dzieje? Ja nie umiem uniknąć wszystkiego jego, no. Kurde, no. Teraz, o nie, dobra, znikłem z radaru na szczęście. A znowu się pojawi, nie? No jeszcze mnie gościu. O, nie ma policji, dobra. Jak jest trochę często cicho na tym odcinku, to sorry bardzo. Ale jest bardzo skupiony. Nie chcę, żeby zepsuli mojego samochodu tak na szybko, bo już trochę ja nie ogarniam, bo nie mam kolczatki, to ja boję się, że po prostu zepsują mi samochód, bo już mam połowę zepsucia. Fuck! Źle driftem, miałem zahamować. Widzicie sami, co ja zrobiłem. Co tam leci? What the fuck? Kurde, nie mogę kolczatki. Teraz na... Jak na drifcie by mnie atakował, to ja bym się wkurzył. Jak to można na drifcie? Po prostu w drifcie ja jadę po prostu, a on może mnie tak wjechać. By było chore bardzo. Można skutecznie. Ej, to spokojnie mogę nie uciec mu, ale utrzymać się w tej pewnej odległości. Co tam lata na górze? No kurde, jakby mnie, nie wiem, wszystko ścigało. Dobra. Ostatnia mila, tu się kilometrów chyba, mam nadzieję, w grze. Bo za bardzo nie znam angielskiego. No i jadę. No mila. Chyba jestem mila. Jadę. No i na ten odcinek chyba będzie jeden wyścig. Spokojnie, jeszcze się nie tutaj mi zablokuje drogę. Ale co ja robię? O! <laughs> Na sam koniec, do widzenia, koniec. Co się stało? Dobra. Coś mi się na chwilę zbagowało, ale jest złoto. I teraz trzeci wyścig też wiem, gdzie to jest. Dobrze. Nowy samochód? Nowy. Wiem. Porsche. Ja by coś trochę do przodu z tymi samochodami, ale trochę też warto. Będzie szybciej mieć, będzie lepiej mieć szybciej te samochody. Teraz to. Tak, to jest ukończone niestety, ale to będziemy powtarzać, ponieważ Tak, to jest trzeci? Nie. To będzie trzeci, przepraszam bardzo. Ale pamiętam, że to było trzecie, a później przechodziło się na tamto czwarte. Chyba. Dobra, wezmę to na ryzyk fizyk po prostu. Biorę mój ulubiony do tego. Ile minut już nagrywam ten głos, chociaż bym wiedział. 12 minut, no to tu już będzie koniec po tym. Po tej krótkiej jeździe. Jest 13 minut, no to około 13, 40, około 10, 5, 50 sekund. O, no, 4 mile, no to szybko będzie. I mamy bardzo, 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 bardzo szybki pojazd i fajny tutaj. Fajnie się zaczyna. I to jest taka ładna droga, prosta po prostu powiem. Mam nadzieję, że będzie dużo łapek w górę w tym odcinku, bo nie wiem, no i nie pisaliśmy o tej grze, że będziemy nagrywać. Po prostu tak znienacka wzięliśmy, bo kiedy jeszcze po tym głosowaniu to znalazłem te gry za darmo, bo nie kupiłem oczywiście. Czy od Pipy to na pewno mam. No. Wziąłem sobie tą grę i po tym głosowaniu powiedziałam, a dobra, no będzie, wygrało mecze współpracy, no to będą. I minimalnie wygrał, to powiem, że jeszcze The Foresta nagramy i do tego jeszcze dochodzi Need for Speed Hot Pursuit. Mam nadzieję, że będzie fajna seria, w ogóle wszystkie serie. I tyle, no. Pierwszy odcinek już pięknie się prezentuje, mam nadzieję. Czy nie pięknie, bo tak głupio zaczynać nie od początku, tylko że ja grałem trochę, a teraz to już gram więcej. Ale o, no to zagadane jest, a tutaj jest całkiem do przodu. A nie stłuczki. A nie stłuczki. 3 sekundy miałam do tego, nie, na dwie, bo minuta 22 i jeszcze 17 sekund. Nie pobiłem rekordu poprzedniego, ale to jest mało ważne, bo byłem zagadany. I nie kupiłem nowego, znaczy nie dostałem nowego samochodu. Później będzie wyścig czwarty to to. Później to będzie piąty, to będzie to. I szósty to będzie chyba to. No. To później zobaczymy się, później jakieś będzie to. Później to. I później... No nie, później... No to... Później wymyślimy, no. Dokończę chyba rajdowce, a później zacznę policję. A to żegnam się z wami ja, już się kończy Conti i chodź tutaj Norti.
No już podszedłem i żegnam się z wami.
No i no, żegnamy się na razie i cześć, piona!
Piona.